Nie bój się, nie bój, to tylko cień. Cukierki zbieramy, mijamy cień. Nie bój się Halloween, ta noc jest snem. Zabawa nie strach, tylko śmiech i dźwięk.
Nietoperze w locie, śmieją się jak ja. Maski na twarzach, kto się kryje tam? Wiedźmy na miotle, czarów cały plan. Nie bój się Halloween, tu każdy zna ten stan.
Cienie na ścianach, ale to tylko gra. Wyobraźnia płata figle, otwórz oczy par. Za rogiem może ducha, może tylko brat. Nie bój się Halloween, to tylko nocny stans. Nie bój się, nie bój, to tylko cień. Cukierki zbieramy, mijamy cień. Nie bój się Halloween, ta noc jest snem. Zabawa nie strach, tylko śmiech i dźwięk.
Nietoperze w locie, śmieją się jak ja. Maski na twarzach, kto się kryje tam? Wiedźmy na miotle, czarów cały plan. Nie bój się Halloween, tu każdy zna ten stan.
Cienie na ścianach, ale to tylko gra. Wyobraźnia płata figle, otwórz oczy par. Za rogiem może ducha, może tylko brat. Nie bój się Halloween, to tylko nocny stans. Nie bój się, nie bój.